Piosenka Oto Raj, a właściwie twój singiel ma ponad 1 000 000 wyświetleń. Jak się z tym czujesz, powiedz mi?
Wiesz co, tak, to prawda, ma już ponad milion wyświetleń, bardzo się cieszę, jakby nie ukrywam, trochę zakładaliśmy z produkcją, obstawialiśmy, ile tych wyświetleń, w jakim czasie będzie, ale absolutnie nie spodziewaliśmy się aż takiego odzewu. No i co, no ja jestem zachwycona, bardzo się cieszę, bo jednak ta nutka rzeczywiście wpada w ucho i cieszę się, że ludzie ją podłapali.
No właśnie, na tym teledysku też wystąpili uczestnicy z drugiej edycji. Powiedz mi, jak wam się w ogóle ta praca na planie wyglądała? Byłaś na tym Zanzibarze, więc masz też porównanie do Bali. Czy w ogóle ktoś miał może pretensje, że nie wystąpił u ciebie w teledysku? Bo to też takie słuchy doszły.
Wiesz co, ja myślę, że nawet jak ktoś nie powie, no to zawsze jest taki niesmak. Ja nie ukrywam, gdyby ktoś z innych uczestników zrobił piosenkę, robił klip i ja nie zostałabym na ten Zanzibar zaproszona, to też bym się poczuła trochę urażona. No wiesz, no jednak fajnie w takie miejsce polecieć i odwiedzić, zobaczyć coś nowego. No ale też niestety w Lejsach tych biletów nie dawali, także no, musieliśmy jakby zmniejszyć do minimum liczbę osób, która poleci i wystąpi w klipie. Jakby to była narzucona decyzja z góry, ja nie miałam na nią wpływu, tak jak i żaden z uczestników. Ale myślę, że skład był, słuchaj, całkowicie fajny, fajnie się bawiliśmy. Praca na planie była bardzo przyjemna. Operator kamery dorobił się poparzeń. No w ogóle było bardzo ekstra przyjemnie.
Ale miałaś wpływ na to, kto leci, czy nie?
Nie, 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 absolutnie. Jakby oczywiście bardzo zależało mi na Atce, bo jednak byłyśmy najbliżej, ale co do reszty nie miałam kompletnie na to wpływu. No ale cieszę się, że było tak, jak było, wiesz?
Serdecznie Was zapraszam, kochani, do oglądania nowych wywiadów na przeambitni.pl. Pamiętajcie o kciukach w górę i subskrypcjach.